Cześć, cześć, tutaj znowu ja. Yy, będziemy nagrywać tutaj właśnie filmik yy, z moją koleżanką. Powiedz cześć.
Hejka!
Nie wiem, czy ją słychać, powiedziała hejka, jakby co. Nie wiem, czy ją słychać było. Yy, no. Yy, I pamiętajcie, że macie subskrybować mój kanał, z, yy, dawać yy, łapki w górę.
Siemaneczko!
No, moja siostra przyszła i zobaczycie, co się stanie. Ja z moją koleżanką jesteśmy policjantkami i zobaczymy, kto jest złodziejem.
Siemaneczko!
Musicie odgadnąć. Dobra, no to zaczynamy. trzy, dwa, jeden, start.
Ja mówię, ja nie jestem złodziejem.
Dobrze.
Ja nie jestem złodziejem, już od razu mówię.
Dobrze. No to musimy popracować sobie z moją koleżanką. Jeszcze wezmę tutaj jakby co, odznakę policji. Jeszcze może jakieś sekrety będziemy później nagrywać. Nie wiem jeszcze, nie wiem. Jak tam będzie chciały. Czy gdzie chcieli, no. Też chłopacy.
Hi, hi, hi. Okradam dziecko.
Nie! Zostaw! Zostaw to dziecko! Musimy auto znaleźć. Ktoś dzwoni? Kto dzwoni?
Sara, ukradam cię.
Nie, szybko musimy auto policyjne, weź wyjmij.
Ha, ha.
Daria!
Sarę ukradam.
Co? Aha.
Sara, ha, ha, ha.
Sara jakąś ukradła. Dobra, jedziemy.
Ui.
Ja podgłośnię jakby co, żeby było, żeby było słychać.
Sara.
Yy.
Co się stało? Nie, Sara, nie uciekaj!
Nie wiem, czy słychać. No i chyba jest git.
Hi, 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 hi.
Dobra. Ten filmik jakby co będzie troszkę krótszy, bo tamten był dwudziestominutowy, więc ten będzie troszkę krótszy. O, ktoś do mnie dzwoni.
Hi, hi, hi.
Patrz, nie?
To ja dzwonię.
Ej, złodziej dzwoni. Idziemy za złodziejem. Dawajcie. Masz ją?
Nie!
Dobra, słyszę cię. Masz ją, dobra, biegniemy. Z buta wjeżdż... Z buta, z buta idziemy. Z buta pójdźmy.
Hi, hi, hi.
Ej, co? Nic coś...
Hi, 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 hi.
Prawie ją miałam.
Ej, coś mnie... Co? Masz?
Mam!
O, moja koleżanka powiedziała, że ma.
Na górę.
Moja koleżanka mówi, że ma.
Nie, nie mogę jej złapać. Chodź tu.
Dobra, jestem tu.
O, spadłem. Oj. Do kilku razy sztuka. O, to już drugi raz. <laughs>
Tu jest, tu jest,
A ja już spadłam.
Zapamię...
gonią!
<laughs>
Zostawcie dla nas suba, lajka, żebyśmy złapali tą, z, tą, złoczy, tą złoczyńcę. Czyli coś tam, bandytkę, no.
Tutaj.
Jest tutaj? O nie, bo zaraz ukradnie bank.
Mam dać jej paralizatorem?
Tak.
A!
Mam cię.
Trafiłam!
Musisz, mus, musisz się wziąć na ręce.
Trafiłam! Trafiłam! Kajdanki ją! Kajdanki!
Musisz się wziąć na ręce.
Hmm.
Musisz się wziąć na ręce. Weź się na ręce. Musisz się wziąć na ręce, złodziejko. Przed policją lepiej nie uciekać, bo zaraz bronię wyjmiemy. Dobra, ja wyjmuję już broń.
Paralizator czy...
Ja broń wyjmę.
Dobra.
Złodziejka broni nie może mieć, bo pójdzie do więzienia za karę. Na tysiąc lat. <laughs> Nie, nie na tysiąc, ale na mega dużo lat. Nie strzelaj do ludzi. Do ludzi się nie strzela.
Ukradłam paczkę.
Tylko się tak wiecie.
Jeśli to jest potrzebne, jeśli to jest zagrożenie, no to tak.
Nie, zapamiętajcie, zapamiętajcie, że do ludzi się nigdy nie strzela z broni. Nawet jak jesteś ktoś policją.
Jeśli to jest...
Prawda? To jest zabronione. Nigdy nie strzelajcie.
Jeśli to jest zagrożenie życia, to jeszcze można.
No, jeśli to jest zagrożenie życia. No, jeszcze można. Tak moja koleżanka tutaj mówi.
Ale jeśli to nie jest zagrożenie życia, nie można strzelać do nikogo.
Nigdy mnie nie znajdziecie.
No, no właśnie, no tak.
Nigdy mnie nie znajdziecie. Le, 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 le.
Dobrze, masz tam wszystko dobrze, dobrze.
Chyba, żebym do ciebie zadzwoniła, to byś mnie znalazła.
Dopiero cztery minuty minęły.
Ha, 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 ha.
Jedź tym autem.
Będę malutki.
Ej, bo mnie zaraz.
Nigdy mnie nie znajdziecie, nigdy mnie nie znajdziecie.
Ej, nie, nie zabrałaś.
Wsiadaj!
Już idę, idę.
Nigdy mnie nie znajdziecie, mówię wam to.
Musimy ją złapać, widzowie.
Powiedz, gdzie ona jest.
Mówię wam to, nigdy mnie nie znajdziecie, nigdy, nigdy.
Właśnie nie wiem.
<clears throat>
Dopiero pięć minut w filmiku.
Jezu.
O.
Jak kichnę, widzowie, powiedzcie mi na zdrowie.
Poczekaj, poczekaj. Co? Nie.
Czego się
A!
Jedzie?
Nie, ktoś nas potrącił.
Ja pojedę moim skuterem.
Nigdy mnie nie znajdziecie. Mówię już wam.
Weź jej zobacz, gdzie ona jest. Nie będziemy tak tego drążyli przez tyle czasu.
A, dobra, wiem, gdzie ona jest. Jedź za mną.
Gdzie?
Jedź za mną.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Dobra, dobrze jesteś, dobrze stoisz.
Ale no Zuzia, nie podglądaj mi.
I co, tędy mam jechać?
Zuzix. Przestań.
Co Zuzix, co Zuzix?
Gdzie jesteś?
Już jadę, już spokojnie. Ta scenka musi się udać.
Ja właśnie nie lubię tego domu.
Nic nie widzę.
Tutaj dobrze jedziesz!
Nie, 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 nie,
Tutaj?
Tu.
nie, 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 nie.
Zaparkuj tutaj. Spróbujmy ją y, ten, wyszukać.
Czekaj na mnie! Czekaj na mnie. Weź paralizator. Nie, weź kajdanki. Weź, kajda...
No mam, mam.
weź kajdanki. Przydadzą się. Trzeba ją skuć.
Wiem.
Nigdy mnie nie znajdziecie i tak, mówię wam już to.
Dobra. Tu kiedyś była w ogóle zjeżdżalnia.
Dobra. Mam wam pokazać? A nie.
Ej, no to pamiętam te zjeżdżalnie. O Boże, czemu je teraz usunęli? Te zjeżdżalnie w Lusterce były takie fajne.
No.
Dało się wybrać różne rzeczy. Nawet kolor dało się wybrać. A teraz?
No. Fajne to było.
Teraz jest nie fajne. Teraz wcześniej były.
No. Fajna ta zjeżdżalnia. Pamiętacie? Może ktoś tam z youtuberów nagrywał, jak była ta zjeżdżalnia. To było cudowne. Nie wiem, kto tam jeszcze...
Chyba ktoś tam nagrywał, kto, jak zjeść.
No, może ktoś tam nagrywał z youtuberów.
A jak wy tu weszliście?
Patrzcie tutaj, widzowie. Też możecie odkryć to.
Gdzie ona jest?
Dobrze, ja lecimy. Tam coś się...
A! Lecimy czy nie?
Tak, lecimy.
Trzymaj, ja mam już kajdanki w ręce.
Ja mam pistolet.
Czekaj. Nie, lepiej paralizator, a jak już, no to... Lepiej kajdanki, a jak już, no to paralizator.
Ja tutaj będę patrzeć sobie.
Już.
A woda?
O!
Co, widzisz coś?
Tak, widzę! Widzę ją! Nad wodą!
Gdzie? Widzę ją.
Niestety Robuxów nie mamy. Moja koleżanka ma. Ale nie będziemy na razie używać.
Tylko trzy.
Serio? Ale masz przynajmniej premium. Co on rowerem po tym jeździ? No zobaczcie, jaką ma deskorolkę. Ja takiej niestety nie mam. Ale może kiedyś się jeszcze uda. Więc jak zostawicie dużo subów, dużo lajków, to oczywiście się uda, subs-, du-, uda się Robuxy za to kupić. Oczywiście, jak będę dużo zarabiać, no to wtedy Robuxy się uda.
Chyba.
A, ja spadłam.
Boże, ile my ją będziemy gonić?
Dawaj, gonią! Gonią, gonią. Ja spadłam. <laughs> Dobra.
Gdzie?
Widzę was.
Dobrze, lecimy tam. Widzowie, widzowie widzicie, widzicie ich? Jak oni tam lecą? Musimy im pomóc. Znaczy, no mojej koleżance pomóc. Bo tamtego złodzieja trzeba do więzienia wziąć.
Hm.
Kiedyś może jeszcze sekrety odkryjemy jakieś.
Razem.
No.
Ja znam jeden. Taki fajny.
No znasz, oczywiście, oczywiście. Ja też znam dużo sekretów.
Ja znam jeden taki fajny.
Później będziemy nagrywa- nagrywali.
Ja taką fajną, to też zrobić.
Później będziemy nagrywali sekrety. Moja koleżanka częściej będzie ze mną nagrywać.
Mama! Mogę nawet dzisiaj pokazać jeden fajny sekret.
No to później, dobrze? dziewięć minut dopiero.
Gdzie ona poszła? Gdzie ona poszła?
Nie wiem.
<laughs>
Gdzie ty jesteś?
Jestem w wodzie tutaj.
Nie dojdziecie mnie.
Dobra, ja idę teraz po domach.
O, jesteś. Nie, ale ona gdzieś tutaj weszła.
Dobrze, szukaj ją, ja pójdę teraz po domach patrzeć. Jaki skuterek bierzemy ten. O, ale...
Tutaj jej nie ma. Boże, nie da się jej znaleźć.
Czekajcie, mam reseta.
Jakaś marwa tu jest.
Tak jest. Do naszego pokoju. Nie, to tu. Tu oknie coś pukło.
Na spawnie jej nie ma, na spawnie jej na pewno nie ma.
Dobrze.
A nie, jest na spawnie.
Akurat w tym miejscu. To jestem ja.
No właśnie cię widzę.
Dobra. Dobrze, zaraz sekrety możemy odkryć, jak chcecie. Tylko musimy najpierw tą...
Gdzieś się tepnęła, pod jakiś dom się tepnęła.
Słucham?
Pod jakiś dom się tepnęła.
Dobra.
Bo nagle znikła. Boże, przecież my jej nigdy nie znajdziemy.
Kolego, nigdy.
No, naprawdę. Prawie ją już miałam.
No prawie się udało. Muszę to wyłączyć, te syreny.
No właściwie to już ją miałam. Już ją miałam prawie skuć.
O, była blisko, prawda?
No trzymałam już ją i ona
No.
Ale fajny
Trzymała.
nagle gdzieś się tepnęła.
piesek, ej, patrz jaki
Hej,
Dobra.
fajny piesek w prawdziwym życiu.
a jeszcze
W realu.
O. Dobra. Teraz musimy sobie dom zbudować. Żeby, żeby, żeby później budować fajny taki dom.
Już teraz nigdy.
I wtedy będziemy tam łapali bandziorów.
Już teraz nigdy mnie nie znajdzie.
Ja sobie domki buduję.
No dobra, znajdziemy ją. Ja już wiem, gdzie ona jest.
Wiesz?
Tak, tylko muszę coś tutaj zrobić, już ci powiem, oczywiście. Już nie będę taka.
Ja dom buduję.
I ja mam dom... Czekaj. Czekaj, ja muszę sprawdzić, bo tutaj na kamerce nie widać.
Gdzie ty twoich misiaków?
dwanaście, dwanaście, dwanaście.
Widzę. Już szukam domu obok.
Tak, na razie taki. Na razie taki, ale później zobaczysz.
Na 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 na
Nie mam duży domek.
Ja mam taki.
na na na.
Tylko pusty. I najwidoczniej jeszcze nie kupiony.
No, będę udawać, że kupiony. Tylko musimy teraz udekorować. I musimy wszystkie biurka postawić, żeby ją odnaleźć. W końcu, no bo tyle już dni minęło, że aż nie możemy znaleźć.
Ja idę teraz do domu i ja szukam wszystkich jej dowodów. Tak, szukałam jakichś dowodów.
Dobra, dobra, zróbmy tak. Zróbmy tak, dobrze, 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 zróbmy tak.
Poszukamy. I na kawę poszukamy.
Będziemy szukali jej wszystkich dowodów. Dobrze, dobrze, będziemy szukali jej wszystkich dowodów. Ech.
Już mam różne papiery.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Mamy też...
To zaraz ją znajdziemy. Widzowie, wy też zostawiajcie suba, żebyśmy ją odnaleźli, no wiecie. No i musimy mieć dużo subskrypcji, żeby ją odnaleźć w końcu. No. No musimy.
E, jakby widzę, że miała trochę, trochę chłopaków, chyba z dwanaście.
No. Musimy.
I wszyscy, no... I z wszystkim się nie udało.
Wszystkim się nie udało. Dobrze, to też wiemy. To musimy jeszcze jej odnaleźć dużo dowodów. O, ktoś do mnie dzwoni.
Do mnie też.
Eee, wiem kto. To może ta złodziejka, bo ona ma do nas przecież numer.
No, być może.
No, najgorzej. Musimy jakoś ją teraz pokonać.
Bo teraz się rozłączyło w ogóle. Ktoś się teraz ten rozłączył, kto do mnie dzwonił.
No, u mnie też właśnie. Och, ci ludzie, ci ludzie. No.
Mówię ci, chodź do mnie, poszukamy jakichś dowodów.
Dobrze, za chwilę, tylko poczekaj.
Znalazłam różne jej akta.
Dobra, jest.
No i znowu ktoś dzwoni. Nie wiem kto.
Dobrze, no to y, jeszcze kilka minut i musimy już skończyć to, bo za długi zaraz filmik będzie.
Do ciebie ktoś dzwoni?
No. A wiecie, widzowie, jak to jest?
Ile trwa już?
Wiecie, widzowie, jak to jest? Jak ma się długi filmik i później trzeba wysłać. No to tak długo będzie to trwało. No.
Yy, no. Będę chyba nagrywać nie wiem ile odcinków, na ile dni. Ale jutro...
Na pewno kilka odcinków będziemy nagrywać, no wiecie.
Tak, ale jutro, jutro już jest poniedziałek, wiecie jak to tam jest, później szkoła jest.
Dużo.
No.
No a w poniedziałek jutro mamy mm, te zajęcia.
No, więc może kiedyś się uda, ale jeszcze na chwilę nagrać. Jeszcze pięć minutek.
Nie,
Hej, to ja.
I, po, i potem dokończymy dalszą część.
dwadzieścia minut jeszcze.
Dobra. Hej!
O. Hej, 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 właśnie znalazłam jej jakieś akta jej.
Chodź, chodź. Jakie, jakie?
Szukałam szybko. Znalazłam dwie walizki tego i jeden, jedne papiery.
<gasps> Aha, no dobra.
Tyle jest na nią. To jest z zabójstw, to jest z zabójstw takich kryminalnych rzeczy, czyli zabójstw, porwań.
Dobrze, dobrze. Co?
To są osobiste rzeczy.
Słyszycie to, widzowie? Słyszycie to?
Wicki?
Zabójstwa.
Wicki są...
To są
Widzowie, Wicki.
Musimy.
jakieś tam osobiste rzeczy.
Co jest?
A tutaj
Słyszycie to? O, ten, o bank.
no takie, no takie jak mniej.
O, wirus.
Hmm. No właśnie nie pamiętam już co było.
No. O, tutaj, tutaj są wszystko napisane. Messenger.
Nie, to są bardziej wiadomości. Ja tutaj szukam po aktach kryminalnych.
O, tutaj było. Dobra.
Chyba znalazłam coś.
Musimy tutaj wszystko odnaleźć. Tak? O, ktoś dzwoni?
Znalazłam.
Kasia.
Nie. No, Asiu. Hmm, coś mi te uszy nie grają. Ej. Przy, coś, czy coś nie, czegoś ci nie przypominają te uszy i okulary?
Z nami na filmiku jest.
Czy czegoś ci nie przypominają okulary i te uszy?
Nie wiem.
Hmm. Czy ona jest? Nie, nie wiem.
Nie wiem, nie wiem. A może to jest ta złodziejka?
Raś? No właśnie tak, ja bym ją wpuściła, zamknęła i zobaczyła, co to i zdjęła.
Dobrze, puśćmy ją.
Próbuję.
Wejdź, wejdź, spoko. Umiesz w ogóle gadać? Wejdź. Kasia.
Hmm. Znalazłam miejsce zamieszkania i dokładne imię.
A.
No wejdź, Kasia.
Trzymaj.
Dzięki. Kasia.
Nie chcę. Kurde. Możemy ją wziąć.
Właśnie nie chcę ją wziąć.
Chodź za mną.
Dobrze, dobrze.
Ona gdzieś idzie.
Hmm.
Gdzie ona idzie?
Nie wiem.
Patrz, patrz. Czekaj, czekaj. Dalej, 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 dalej. Nie, nie przy... No właśnie nie tak blisko jej. No widzisz.
Tylko sobie idziemy na spokojnie. Dobra. Dobrze. No to niestety za chwilę musimy kończyć. Już. Ale jeszcze kilka minutek i już za chwilę skończymy.
To pawiki.
Jeszcze nie pa.
Słuchaj, wracajmy do domu, poszukamy trochę jej rzeczy w aktach kryminalnych.
Dobra. A to może, może na następnym odcinku dokończymy. Dobrze, to kończymy. To papa, nie zapomnijcie o subie, lajku i no wiecie, to papa, do następnego dnia, do następnego filmiku.
Jeszcze nie!
Tutaj moja koleżanka też się żegna, powiedz papa.
Adios!
No, czyli papa. No to do zobaczenia, pa pa!
Adios! Adios! Adios!